Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj mam dla was kolejną recenzję no kolejnego odcinka Danger Force Bottle Snatchers. No i ten odcinek, no powiedzmy, że był w pewnym sensie ciekawy dość, ale o co dokładnie chodzi, to oczywiście dowiecie się tego już zaraz. I oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę, jeżeli odcinek wam się spodoba. I no ostatnio trochę kiepsko u nas z zasięgami jest, więc myślę, że jednak warto wrócić do tych progów łapkowych. No to oczywiście, jeżeli dobijecie, tak powiedzmy, może 10 łapek w górę, tak 10 łapek w górę, jeżeli uda wam się dobić, jeżeli do końca tygodnia dobijecie 10 łapek w górę, to na kanale od razu pojawi się kolejny filmik z niebezpiecznego oddziału. No jak nie dobijecie, no to będzie on trochę później, aczkolwiek i tak odcinki zawsze będą się pojawiać, więc spokojnie, próg łapkowy jest też dla zachęty, bo im więcej, tym szybciej. Przynajmniej taki sobie wymyśliłem slogan. A już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc odcinek zaczyna się od tego, że jest oddział w kryjówce. Oczywiście jedzą sobie pizzę i ogólnie no jest fajnie, bo sam nawet po prostu tą pizzę supermocami je, że po prostu sobie ją do góry przyciąga i gryzie ją. Połączenie telefoniczne, kapitan odbiera i dzwoni do nich dany Soda, czyli ten założyciel klubu Soda. No i prosi oddział, żeby byli tam, żeby pilnowali tej złotej też sody przy okazji. No i oddział się tam zjawia, aczkolwiek kapitan nie. No i tak. Oddział przychodzi, no i rozkręca imprezę praktycznie. Mika jest w środku reflektorów i tańczy na scenie. Bones i Miles przy barze tutaj podają różnym dziewczynom drinki. Czapa z jakimiś dwoma sławnymi dziewczynami, które są pilnowane przez ochronę sobie gada. No i tak to w sumie wychodzi. Jednak w pewnym momencie przychodzi do baru Mitch Bilski, który próbuje ukraść tą złotą sodę. No i oczywiście oddział interweniuje. Jednak interweniuje, ale oczywiście to, co zrobił Mitch Bilski, trzeba przyznać, że nie było takie złe. Jak na rodzinę Bilskich zachował się całkiem mądrze, czyli poprosił gościa jednego, bo tam było kilku jego gości, żeby zgasił światło. No i ten zgasił światło. Mitch wziął sodę i chciał uciec, ale niestety Czap, w sumie dla niego, bo dla nas niestety, Czapa użyła swojej supermocy, by oświetlić klub. No i oczywiście Czapa po prostu na gościa, który miał tam zajmować się tymi rzeczami różnymi od Mitcha Bilskiego, poraziła prądem. No i jeżeli chodzi oczywiście o Wrzeszczkę, no to ona oczywiście, co najważniejsze, no w Mitcha po prostu krzyknęła i ten poleciał. A był swoją supermocą idealnie sobie tutaj tą sodę przyciągnął. Później miał lekkie problemy z jej złapaniem, ale wszystko się udało i soda przeżyła. No i tak, no i później po tym legendarnym wieczorze, z którego nawet było zdjęcie, Ray powiedział oddziałowi, żeby poszli tam jako zwyczajni oni, jako oddział, zwyczajne dzieciaki do klubu Soda i żeby też przeżyli tą legendarną noc. No i oczywiście później jeszcze jest zakład, no i oddział idzie i Ray też się stara dostać. Kiedy oddział się dostaje, niestety Ray się nie dostaje, gdyż mówi ten ochroniarz, że jest to dla młodych osób. No i oddział jest w klubie, stara się przeżyć legendarną noc, jednak Czapy najpierw nie jest dopuszczona do tych dwóch osób, którymi gadała, ale później zostaje dopuszczona, bo one proszą o to. No ale niestety nie było tak dobrze, bo okazało się, że ona ma być ich służącą i przynosić im napoje. Za to oczywiście Mika nie udało jej się, stara się tańczyć na scenie, ale niestety to światło oddalało się od niej. Osoba, która po prostu go używała, nie chciała nawet na Mikę dawać jego i Mika goniła cały czas to światło, no ale się jej gonić go nie udało, dopiero ją złapało, kiedy Mika upadła. Boss i Miles starają się poderwać dwie dziewczyny, no i oczywiście na barze siadają, ale niestety przewracają szklanki, parę sód oczywiście szklanych, no i oczywiście wychodzi jak wychodzi i muszą to wszystko sprzątać. Za to Ray próbuje się dostać ogólnie wśród paru tych scen właśnie tego klubu. Najpierw jako zwykły gość, później jako dzieciak, ale bez wielkiej przemiany, tylko w ubraniach dziecięcych. Później Ray próbuje, no jako taki gość, który ma po prostu, jest, no gość, tak jak Max Grzmotomocny, i to jest uwaga, nawiązanie do Grzmotomocny, gdzie Ray po prostu nogi podkula i ma takie specjalne dwie przyczepione, tak jak Max to robił, ale ochroniarz go nie wpuścił, czyli było tak jak wtedy w Grzmotomocny. No a później Ray stara się przebrać za dziecię, żeby się też tam dostać. W Grzmotomocnych zresztą też taka jedna akcja była. No i później oczywiście, kiedy znowu się zjawił Mitch Bilski, który chciał ukraść sodę, wypędził wszystkich z klubu, wszystko idealnie zrobił. Oddział nie mógł interweniować, właściwie Chapa, Bones, Miles oraz Mika, gdyż no niestety, ale no nie mogą pokazać oddziału, więc nie mogą używać supermocy. No i oni później, jak już wszyscy poszli z klubu Soda, starają się po prostu pokonać Mitcha Bilskiego i jego gości. Przegrywają i to łatwo przegrywają. I naprawdę Henryk był o wiele łatwiej ich pokonał, no niestety oddział przegrywa. No i potem jak przegrywa, to szybko Ray się zjawia w tym klubie jako kapitan, uderza ochroniarza, wchodzi, pokonuje Mitcha i jego gości, no i co najważniejsze, oczywiście klepie Mitcha za tyłek, tak jak to robił Henryk Drexowi. Tak, no widzicie, dużo nawiązań do legendarnych odcinków właśnie legendarnych serialów Nickelodeon. No i później oczywiście oddział jeszcze złapał tą butlę, kiedy była w powietrzu i stali się tymi legendami. Ten szef klubu Soda powiedział, że są super, że zrobił z nim zdjęcie, no i oddział miał ten legendarny wieczór. I tak, jeżeli chodzi o sam odcinek, on niczego nie wnosi. Niczego. No może oprócz tego, że oddział nie jest taki dobry bez supermocy, być może dlatego, że oddział jest dość samolubny i wykorzystuje Reja, i być może oprócz tego, że zwyczajnie Oddział jest nikim w postaci zwykłych osób, no aczkolwiek sobie w odcinku, jak i to myślę, że jest bardzo mocno zepsute, gdyż właśnie w odcinku Power Problems część druga oddział bez mocy był kimś, sobie radzili. Tutaj praktycznie nic nie było i myślę, że to jest zepsucie odcinka Power Problems oraz bardzo duży wpływ też na niego daje, więc ogólnie nic dobrego tutaj nie było. Jeżeli chodzi o nawiązanie, nic nie było, oprócz Mitcha Bilskiego, który się pojawił w odcinku. I on oczywiście pojawi się jeszcze w jednym z odcinków, gdzie będzie oddział musiał mu pomóc ukończyć szkołę, kiedy ten będzie w SWAT. Więc ogólnie Mitch Bilski pojawi się jeszcze za kolejny odcinek, nie ten za tydzień, a ten za 2 tygodnie, więc oczywiście czekajcie na recenzję na kanale, więc oczywiście możecie oczywiście zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. No i oczywiście, jeżeli chodzi o ten odcinek, to ja niestety ale muszę go ocenić 4 na 10, tak? Niska ocena. Zwykle dawam tym odcinkom wielkie oceny, od 6 na 10 co najmniej. Ale niestety ten odcinek nie zasłużył sobie na to. Ten odcinek, muszę to powiedzieć, był najgorszym odcinkiem drugiego sezonu Niebezpiecznego Oddziału. I twórcy niestety, ale wracają do tego, co chcieli robić wcześniej, co mi się bardzo nie podoba, bo naprawdę bardzo mi się podobał początek drugiego sezonu. No i mam nadzieję, że kolejne odcinki będą takie jak poprzednie. No i oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę. Pamiętajcie też oczywiście, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, aby nie ominąć kolejnych odcinków na kanale. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!